Entuzjastyczne i mało, jak widać, udane, proszę Państwa, tak, ale tu znaleźliśmy dużo ufocatcherów.
Tak zwane ufocatchery to bardzo popularne w Japonii automaty do gry. Spopularyzowane w połowie lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku, dzisiaj są praktycznie wszędzie. Zasada zabawy jest bardzo prosta. Mianowicie wrzucamy sto jenów, czyli około trzech złotych i próbujemy w szczęki złapać upatrzony gadżet. Oczywiście nie jest to takie proste, ponieważ te szczęki <laughs> no, nie łapią tych gadżetów tak, jakbyśmy chcieli, a zatem jest cała masa trików, jak upolować upatrzone gadżety. Mistrzowie ufocatcherów piszą o tym nawet podręczniki i wydają w formie książek. Oczywiście w tym przypadku bardziej liczy się sama zabawa, polowanie niż sam gadżet. Aczkolwiek istnieją gadżety, które są dostępne tylko w ufocatcherach i wtedy ich kompletowanie to dodatkowe wyzwanie. A zatem jak będziecie w Japonii, spróbujcie, może wam się powiedzie.